Siemanko widzowie, z tej strony Kan i to jest kolejny film na tym kanale. Mm, dzisiaj zobaczcie na to. Sześć ziko, nie? Sześć ziko. Coś za to kupimy. I zrobimy test smaku. Jak już możecie widzieć po tytule. Nie? No to w... y, idziemy do sklepu coś kupić, bo właśnie y, Tuksi wymyślił tą serię w sumie. No. I dlatego musi... po prostu nag- nagramy. To widzimy się, jak już coś kupimy za to.
No, to mamy to tutaj wyjęłam Polska.
To...
Smaku.
Um, dobra, już kupiliśmy.
Imbirowym. Pokażesz opakowanie po tych cukierkach?
Tak. E,
Marki Verbena.
tak. E, Tukan postawił.
No, Tukan postawił.
<laughs>
No, lol. W sumie kto mówił w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, dobra. No dobra, to za chwilę będziemy otwierać. Ale na początek wstawiam intro.
No dobra, ja też w sumie dam intro, żeby nie było. Chwila. Chwila.
I poproszę zamykać drzwi.
Trzy, cztery. Juchu.
Dobra, otwieramy.
Um,
To było od nowa nagrywanie, bo to tak miało być intro.
y, dobra, ym, już po intrze to, ym, tak, to otwieramy to. Ym, na chwilę będziecie mieli ciemno.
No już, zrobiłem cięcie. Dobra.
Na, na chwilę y, będziecie mieć ciemno.
Tukan? No otwieramy, jak widzicie.
Ym, u Tuksiego będziecie mieli otwierane. I Tuksi jadł takie coś, ale nie o smaku imbirowym.
Mm.
To jest coś w sumie.
No ja jadłem, ja jadłem dziką różę. Dzięki. Siema, Graczkro. No dobra, pójdę gdzieś do cienia, bo to mnie wkurza.
Ym, dobra, ma, y, mamy te cukierki. Ja też pójdę do cienia, bo wy możecie nie widzieć. Na razie będziecie mieć ciemność, bo ja muszę pozbierać swoją mamonę.
On ci nie opryska.
Nic.
No lepiej.
Mm.
Ty, ale dobre.
Już, y, dobra. To jemy. Otwieramy cukierek. Na chwilę też znowu będziecie mieć ciemność, bo <laughs> otworzę cukierek. Ja nie mogę.
O, ale koło nas przyszedł.
O, Jolek. E, zjedz, e, jak skończy Izaka, to sobie zjedz ten cukierek.
Mm.
Ale ja go będę jadł chyba coś koło dwie godziny. No bo ja sam nie gryzę.
Dobra. Jemy. Trzy, znaczy mamy, no.
Mm.
Trzy, cztery.
Powiem tak, dobra.
Tak.
Ale nie aż tak chyba, nie?
Właśnie to jest dobre. Ale takie cytrynowe.
Jeżeli chcecie po... No bo to jest cytryna i imbir.
No tak.
No to tak. Ja uważam, że...
Imbir Manhunt Ogryzka.
Mm, ja uważam, że to smakuje tak jakby... Jeżeli chcecie to postać, no to zsijcie normalnie.
Dobra. Y, to tu si... Y, to, jak mówiłem, to jest, mówiliśmy, to jest dobra. Nie dokończyliśmy. Bo film się przerwał oczywiście. Tuksi mówił, że trzeba jeść od boku, a no gryźć od boku i e, potem i jak się już e, z, ugryzie, to czuć ten imbir.
Gryźć.
Jakby tak powiedziałeś?
No.
A, okej. Okay. No, czyli i dobra, to jest dobra akurat. Polecam. Nie? Hm. Więc chyba będziemy już kończyć ten odcinek, to